Elo ludziska, witam Was bardzo serdecznie ze swojego warsztatu. W dniu dzisiejszym zajmiemy się wykonaniem komody, jaką to zlecił mi kolega z hurtowni, w której się zaopatruję w materiał. Cały projekt, który został wykonany, został wykonany tam przez jakiegoś kuzyna wujka, kuzyna ciocię, nie mam pojęcia, kto to robił. Materiał jest, materiał jest już w warsztacie u mnie, więc dzisiaj się zajmuję wykonaniem tej komody. Komoda ma być komodą, z, która będzie tak naprawdę posiadała wszystkie widoczne boki, a więc nie będę mógł zastosować sobie w żaden sposób łączników widocznych w postaci na przykład wkrętów samowiercących. Tutaj w ruch pójdzie lamelownica, pójdą lamelki, pójdzie klej. Od dołu komody będę robił przegrody pionowe, które będą w tej komodzie. Będę łączył po prostu zwyczajnie na właśnie samowierki. Ale ten film jest tak naprawdę odpowiedzią na nominację w WoodenHelpChallenge, do którego nominowała mnie Ewelina Szostakiewicz ze swojego kanału na YouTube, na który Was bardzo serdecznie zapraszam już dzisiaj. Co Wam mogę powiedzieć? WoodenHelpChallenge ma na celu pomoc mamie naszego forumowego kolegi. Pani Zofia cierpi na nowotwór i cała ta akcja jest zorganizowana w celu pomocy zarówno pani Zofii, jak i jej rodzinie. Ktoś, kto miał w domu przypadek nowotworu, wie, z czym się to wiąże i wie, jakie jest polskie prawo i jak do tego podchodzi cały ten N F Z. Leczenie nie jest tanie. Czy ta refundacja jest, czy jej nie ma, jesteśmy po prostu narażeni na duże koszta. Tak więc jeżeli każdy z Was dorzuci swoją cegiełkę, opis będzie pod filmem. Jeżeli uda mi się go skopiować, jeżeli nie, to wbijajcie na forum kornikowo kropka p l i tam dowiecie się większych, więcej informacji na ten temat. Cały ten film, tak jak już powiedziałem, dedykuję pani Zofii, a mam nadzieję, że i Wy jako widzowie wyciągniecie coś z tego. Wygląda to mniej więcej tak. Widzicie coś? Widzicie. Ta w środka, ta wstawka pod numerem dwanaście, jedenaście, te boki wszystkie mają być wykonane z czarnego akrylu. Chyba akrylu, bo nie wiem, co to za płyta w ogóle jest. Ale generalnie ja się biorę za robotę. Zenon Martyniuk śpiewał w piosence swojej, jak do tego doszło, nie wiem, a ja wam mogę zaśpiewać, jak to pójdzie, też nie wiem. <laughs> Więc lecimy.
Miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Jestem z powrotem. <laughs> Powiem wam tak, wielka improwizacja, bo naprawdę w... zadzwoniłem do właściciela, właściciel w sumie sam nie wie, jak to miało wyglądać, wujek telefonu nie odbiera, więc wujek, kuzyn, ciotka, babcia, nikt tego nie wie. Zaczynam improwizować, że tak to powiem, bo jest to dla mnie nieczytelne, te wymiary są z dupy, że tak to powiem. Generalnie będzie jak na amerykańskich filmach, trochę sztyftów, tu się przyklei, tam się zateguje. To będzie chyba kurwa tyle, no nie wiem. Kabel tu jest. Fryzuję, zobaczę. Tyle na ile odczytałem cały ten śmieszny rysunek, tyle wiem. Dół na pewno wyjdzie cacuchnie, ale nie wiem jak będzie z górą. Z górą, czyli tu będzie jeszcze na górze taka przegroda, w której też będzie jedna szuflada, druga i konsola po środku. Jak to wszystko wyjdzie, nie wiem. Ale może się nic nie spierdzieli, nie? Więc zaraz. Wydaje mi się, że to tak powinno być. Ale... Generalnie tak. Jak widzicie, już wszystko mamy sobie pofrezowane pod lamelki. Tutaj idą lamelki klej, tutaj poszły same lamelki i samowierto od spodu. Lamelki samowierto od spodu. Tutaj front będzie frontem wpuszczanym z tej strony, ale nasadzanym z tej strony. Tak mi się przynajmniej wydaje według, wedle tego rysunku i tego całego szkicu. I z tej strony bardzo podobnie. Jak się wkurwię generalnie, to, po, to i tak i tak dam jeszcze po jednym wkręcie tutaj od spodu, samowiercie, ale to kwestia przemyślenia na razie.
Składam to. Na górze idzie tutaj, tak o, w ten sposób, przegroda pozioma. Tutaj będzie konsola pionowa, której nie mogę za bardzo rozszyfrować, bo z tego tytułu tylko, że ma być ona wykonana z czarnego akrylu i ten akryl rozumiem z tego, że front, który, ten front, który będzie mniej więcej na górze w tym miejscu, będzie całkowicie wpuszczany, czyli wejdzie nam między bok, którego jeszcze w tym momencie tutaj nie mamy, oraz wejdzie między ten akryl czarny, leży tam. No i to tyle, no. Ja działam dalej, wklejam całe to chujostwo i, <laughs> i zobaczymy, co z tego wyjdzie generalnie. Odcinek niecenzurowany, więc yy, uwaga, bo <laughs> może być grubo. No takie cyrki, jak widzicie, się dzieją w momencie, gdy się skleiło, a trzeba dalej frezować, więc aby teraz wyfrezować sobie swobodnie miejsca pod nasze lamelki, odkręcam sobie swoją przykładnicę w, we frezarce, ustawiam ją tak, pasuje, pasuje, jak ulał bym powiedział, więc nie jest źle. Daliśmy radę chyba. I w ten sposób mamy wyfrezowane miejsce pod lamelki, które będą spinały nasz bok z naszą przegrodą poziomu. Z drugiej strony robimy również to samo. Kreskę mamy wytrasowaną, do tej kreski przykładamy sobie odpad, czy to z akrylu, z czegokolwiek, jak, jaką płytę macie. Stawiacie na stopie frezarki w ten sposób, czyli odkręcacie, jeżeli posiadacie tego typu przykładnicę jak ja. Odkręcacie, opieracie stopy frezarki i frezujecie. Pokażę wam, jak to mocuje. Kurde, blaszka. Widzicie? Jest. Teraz się biorę za frezowanie przegrody, którą już przystawiłem w to miejsce. Do wykonania są lamelki w krawędzi na górze, na dole oraz lamele. Pod macie opisane prawy, na dole tam jest opisane lewy, pod nasze przegrody, czyli tu i tu. Tu już mamy lamelki wyfrezowane, więc ja się biorę za dalszą robotę. W prosty sposób wytrasować sobie miejsce właśnie pod nasze kolejne lamelki.
Zmierzam do Was. To jest półka. Ten element, który teraz przyniosłem, pokażę Wam wymiary. pięćset czterdzieści dziewięć na trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Jest to półka, która będzie wsadzona, może nawet nie wsadzona, która znajdzie się tutaj w tym miejscu. Czyli to będzie półka z tej przegrody za klasycznym frontem. I teraz możecie to zrobić w dwojaki sposób. Łapiecie sobie to ściskami waszą tą mm, przegrodę. Łapiecie ściskiem raz z tyłu. Ustawiacie oczywiście idealnie, licujecie sobie krawędzie, aby wymiar ten końcowy waszej formatki było to te pięćset czterdzieści dziewięć milimetrów. Zlicowane, zlicowane. Dla wszelkiego bezpieczeństwa możecie wziąć sobie drugi ścisk, drugim ściskiem również złapać. Krawędź jest ustawiona. No i teraz, jeżeli jesteście pewni tego, że wtedy wyfrezowaliście dobrze, ustawiacie swoją frezarkę i tak naprawdę frezujecie i to jest tyle. To A moja przekładnica jest zrobiona w ten sposób, że przy płycie osiemnastce i dziewiętnastce, czekajcie, pokażę wam w ten sposób, śruby, które są tutaj, nie przeszkadzają w tym, aby móc właściwie właśnie w ten sposób sobie frezować dane elementy. I zaraz będziemy wstawiać przegrodę. Aha, jeszcze tylko wyfrezuję w tych dwóch miejscach. Ale frezowania pod wszelkiego rodzaju połączenia typu lamelki na moich filmach widzieliście multum, więc nie będę wam pokazywał po raz kolejny, jak będę frezował teraz cztery otwory w sztorcu, także tak to powiem, płyty, tak? Więc to jest tyle. Tak wygląda sklejony, sklejona główna część naszego korpusu.
Tutaj są boki widoczne. Ten bok jest bokiem widocznym, więc tutaj poszedł klej, są ściski. Tutaj mm, ściski, klej, lamelki. Tak samo zresztą w boku. Tutaj w tym boku też są lamelki i klej. Tutaj też widzieliście to zresztą. Ściśnięte. Z tej strony nie mamy możliwości, jakby to wam powiedzieć, nie będziemy odstawiać takich cyrków i nie będziemy tego y, jakoś nawiercać, później, nie wiem, jakimiś spiździałymi zaślepkami maskować, więc zostaje to w ten sposób. Tutaj hmm, będzie szedł w środku, w tej konsoli. Cała ta konsola będzie wykonana z czarnego akrylu. On od środka będzie błyszczał jak psu jaja, tak samo tu z tej strony. Fronty szuflad będą wpuszczone między właśnie ten akryl boczny i tamten bok, ale ten akryl będzie wystawał nam tutaj, będzie robił taki nosek. No, nie wiem, jak to będzie wyglądało jako całokształt. Na górę idzie pogrubiany blat, który stoi tutaj. Blat jest chyba z białego akrylu. Tutaj macie widoczne felcowanie. Felcowanie jest zrobione na pięć milimetrów w głąb, czyli w tą stronę. Jest to płyta akrylowa pogrubiona o jakąś tam płytę, nie wiem jaką, hurtownia to robiła. Hurtownia fajnie pogrubia, bo tylko wzięli klej kontaktowy, kilka wkrętów i się trzyma. Na innej hurtowni, z której, w której się zaopatruje w towar, mają prasę półkową i robią to prasą. Tutaj na wkręty, ale jak zdaję to egzamin, ludzie się nie przypieprzają, to i ja mam to w dupie. Materiał jest ze zlecenia, więc ja się tym nie przejmuję. Yy, cała komoda, <laughs> to, to będzie dość dziwne i dość śmieszne, ale będzie spoczywała na, mm, jak to się nazywa? Nie na nóżkach regulowanych, tylko na cokole też z płyty. I ten cokół, gdzieś go rzuciłem, nie wiem w które miejsce, ale też jest w każdym razie z płyty pogrubianej, więc yy, górny blat, który stoi tam, będzie miał tą samą grubość co dolny cokół, na którym to spocznie. Są minusy moim zdaniem tego rozwiązania z tego tytułu, że jeżeli będzie gdzieś krzywo, no to i ta komoda będzie stała krzywo, na nóżkach bylibyśmy to w stanie wyregulować. Tutaj tego niestety nie zrobimy. Zostaje później położyć na to wszystko blat, a ja jeszcze teraz z tyłu, tam od tej strony, pozakładam sobie ściski tu i tu, żeby te boki widoczne równo dociągnąć. I to jest tyle. Więc tak się całość prezentuje. Jeszcze przyjdzie blat, tutaj tak samo w bokach, jak widzicie, mamy zrobione felcowanie. Całość nabierze uroku, jak się złoży to wszystko do kupy. Prowadnice w środku, które będą zastosowane, wiem, że to będą szuflady, które będą tutaj, będą szufladami na prowadnicach firmy Blum, będzie to Movento. Złożę całość, wtedy będę mógł wyliczyć szuflady. Z tego tytułu, że za, za groma nie wiedziałem, jak je wyliczyć, patrząc tylko i wyłącznie na tą kartkę. No ale coś się z tego zrobi, bo już jest tak naprawdę bliżej jak dalej.
Siema, kolejny dzień walki z komodą, tak naprawdę ostatni. W dniu dzisiejszym komoda została inaczej, tak od początku. Komoda została wczoraj sklejona, blat spoczywa na komodzie. Jeszcze są założone ściski, które będę zdejmował dopiero jak przyjedzie klient, tak naprawdę po nią ten kolega mój, więc nie będę tutaj zbyt dużo kombinował. W dniu dzisiejszym pokażę Wam, w jaki sposób wytrasować położenie prowadników pod front wpuszczany, czyli zupełnie inny wymiar już niżeli ten trzydzieści siedem milimetrów, oraz pokażę Wam, w jaki sposób łatwo i szybko wytrasujemy sobie miejsce położenia naszych prowadnic pod szuflady, nie systemowe, tylko pod prowadnicę movento firmy blum. Cała komoda zresztą będzie wyposażona w okucie firmy blum. Komoda jest złożona, pokazuję Wam ją teraz w tej perspektywie. Ściski są jeszcze pozakładane. I teraz tak, środkowa konsola jest to płyta akrylowa czarna. Wszystko tutaj już jest zrobione, że tak to powiem, na tip-top. Tego już w ogóle nie będziemy ruszali. Poszły lamelki w tym tutaj, że tak to ujmę, w tej przegrodzie pionowej. Dwie lamelki i są połączone z blatem. Z tej strony również to samo. Analogicznie yy, skrajne części całej komody. Szuflada na prowadnicy movento, front klasyczny, dwie szuflady na movento, szuflada na movento i front klasyczny. I teraz znajdujecie się już, yy, że tak to powiem, macie wgląd w korpus, który się tutaj znajduje. I teraz tak, jak wytrasować sobie miejsce położenia naszego prowadnika pod zawias wpuszczany? Jest to dość prosta mm, sprawa. Najpierw wyznaczymy sobie samo położenie, czyli wysokość prowadnika, w którym miejscu się on znajdzie. W tym wypadku jest to dziesięć centymetrów i czterdzieści pięć centymetrów. Bierzemy sobie teraz jakiś kątownik, cokolwiek. Przenosimy sobie ten wymiar. Ja tylko najpierw ołówek przeostrzę. I teraz tak. Miejsce położenia naszego prowadnika przy froncie nasadzanym, czyli przy tym takim najczęściej stosowanym froncie, jest to trzydzieści siedem milimetrów od brzegu do środków otworu w naszym prowadniku. W tym przypadku prowadnik cofamy do tyłu o grubość naszego frontu. W moim przypadku jest to akryl dziewiętnasto milimetrowy, czyli według zaleceń całego producenta, całej firmy blum, może stanę tak, będzie mnie lepiej widać, jest to trzydzieści siedem plus grubość frontu plus półtora milimetra. Czyli w tym przypadku wychodzi trzydzieści siedem plus dziewiętnaście i plus półtora jest to pięćdziesiąt siedem i pół milimetra. I w taki też sposób odznaczamy sobie na tej odległości nasz prowadnik. Czyli czterysta pięćdziesiąt milimetrów od dolnej krawędzi stąd i sto milimetrów do tej kreski. Czyli Te otwory dwa, ten i ten tutaj, są oddalone od krawędzi naszej o pięćdziesiąt siedem i pół milimetra. I w ten oto sposób mamy wytrasowane miejsce położenia naszych prowadników. Front nawiercamy tak samo, z dystansem od krawędzi, tam w moim przypadku EcoDrill jest ustawiony na pięć milimetrów, czyli krawędź wiertła, krawędź frezu skrawającego miejsce pod naszą puszkę, pod nasz zawias puszkowy jest oddalony od krawędzi o pięć milimetrów. To jest tyle. Już trasuję miejsce pod prowadnicę, to trasuję je na czterdzieści milimetrów od dolnej krawędzi, czyli w tym przypadku znaczymy sobie miarką czterdzieści milimetrów z jednej i z drugiej strony. Pozostała część całej tej procedury jest bardzo podobna jak przy standardowych szufladach, ponieważ ustawiamy sobie y, naszą prowadnicę na wymiar trzydziestu siedmiu milimetrów blumowską i możemy zaznaczyć w ten sposób czterdzieści milimetrów od dolnej krawędzi i czterdzieści milimetrów od dolnej krawędzi. Jak wyznaczyć sobie miejsce pod naszą kolejną, że tak to powiem, szufladę. Miejsce pod naszą kolejną prowadnicę. Sprawa wygląda następująco. Przepraszam Was. dwieście siedemdziesiąt sześć jest to wysokość, osiemset czterdzieści trzy jest to nasza szerokość tego frontu. Czyli do wysokości dwustu siedemdziesięciu sześciu milimetrów, już biorę kalkulator, żeby Wam to uzmysławiać. Tak o, widzicie coś? To taki, taki dobry sprzęt. dwieście siedemdziesiąt sześć milimetrów. Dodać szczeliny, czyli dodaję sześć milimetrów, bo z dołu będzie dwa milimetry szczeliny i między frontami będą cztery milimetry. Dodajemy sześć milimetrów. Wychodzi nam dwieście osiemdziesiąt dwa milimetry i do tego dodaję czterdzieści milimetrów na kolejne, na kolejną tak jakby prowadnicę i wychodzi trzysta dwadzieścia dwa milimetry, czyli na wysokości trzystu dwudziestu dwóch milimetrów od dolnej, od dolnego wieńca znaczę sobie miejsce pod naszą kolejną prowadnicę. Czyli teraz bierzemy znowu miarkę, wyłączamy kalkulator, trzysta dwadzieścia dwa milimetry. trzysta dwadzieścia dwa.
Zaznaczamy tu. Analogicznie z drugiej strony robimy to samo. Najpierw przesuniemy ścisk. trzysta dwadzieścia dwa milimetry. I w ten oto sposób na piechotę wyliczyliśmy położenie naszej kolejnej prowadnicy. Więc tak. Te otwory w tym miejscu są oddalone o, tak o, o czterdzieści milimetrów. Te otwory tutaj są oddalone o trzysta dwadzieścia dwa milimetry. Liczę w ten sposób, że do wysokości frontu dodaję yy, rozmiary szczelin, które muszą być zachowane, czyli w tym przypadku na dole dwa, na górze cztery milimetry, plus dodajemy te czterdzieści milimetrów, które ja stosuję, bo yy, dla łatwiejszej matematyki w sumie, powiem Wam szczerze. Yy, dodaję czterdzieści milimetrów i mamy wyznaczone kolejne miejsce pod nasze prowadnice yy, movento. To jest tyle. Teraz tak. W tym miejscu znajdą się, znajdzie się również jedna szuflada i tutaj będzie również jedna szuflada. Z tym, że tutaj szuflada będzie już z frontem wpuszczanym, czyli front będzie nam się chował między ten bok i między ten bok w tym miejscu. Z drugiej strony analogicznie tak samo. Jak w tym momencie wytrasować położenie naszej prowadnicy? Położenie prowadnicy nadal będzie czterdzieści milimetrów od dołu, czyli od tego miejsca, od tego wieńca, tak jakby nazwijmy to teraz wieńcem, już nawet nie przegrodą, tylko wieńcem. czterdzieści milimetrów tu i czterdzieści milimetrów tu. Ale o ile musi być cofnięta nasza prowadnica? Możecie dodać równie dobrze do tych trzydziestu siedmiu milimetrów do pierwszego otworu dziewiętnaście na waszą grubość frontu, ale tutaj producent zaleca robienie manewru tego typu, czyli jest to to miejsce. W tym przypadku, który robiliśmy niedawno, gdzie fronty były nasadzane, czwarty otwór był oddalony od krawędzi o trzydzieści siedem milimetrów. A tutaj robimy tak, że grubość naszego frontu oznaczona literką X plus osiemnaście milimetrów i plus trzy na regulację głębokości. Czyli do dziewiętnastu milimetrów dodajemy osiemnaście plus trzy, wychodzi to czterdzieści milimetrów i wtedy ustawiamy naszą prowadnicę na drugim otworze. I tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie tyle. Nie ma tu wielkiej w tym polityki, czyli wy jesteście. Więc teraz tak, czterdzieści milimetrów od dolnej krawędzi wyznaczamy sobie Położenie naszej prowadnicy. Jest czterdzieści, jest. Będzie to w tym miejscu. Z drugiej strony analogicznie to samo. Po raz kolejny kątownik. Przenosimy sobie nasz wymiar tych czterdziestu milimetrów od dolnej krawędzi, czyli nazwijmy to nawet chociażby i w tym momencie wieńcem tego. Wieniec, przegroda, czyli tak położenie drugiego otworu w naszej prowadnicy. Kolejny jest oddalony o trzydzieści dwa milimetry i tamte kolejne. No i co, ludziska? Komoda, można powiedzieć, że jest skończona. Zostało wywiercić otwory pod dwie półki, które się znajdą tutaj. Ja założyłem zawiasy z blumotion firmy Blum. Są to zawiasy wpuszczane. Zaraz wezmę kamerę, pokażę Wam co, jak wygląda. Jeszcze muszę tylko je trochę podregulować, całe te fronty, ale chodzi mi o coś zupełnie innego. Wszystkie fronty, zarówno te, jak i szuflady, będą otwierane na tipon. Szuflady będą prowadnice movento, tak jak Wam mówiłem wcześniej, tipon z blumotion. Wszystkie cztery. I tak samo dwa fronty otwierane klasycznie również będą na tipon. Tutaj na górze mam dwa fronty białe, długie, które będą tu. Tutaj idą dwa fronty czarne z całej tej komody. Jeszcze do delikatnej regulacji, ale tak, w to miejsce wchodzi nam czarny front w połysku, czyli w akrylu z tego samego materiału, co jest tu. Tak samo tutaj. No i tutaj dwa te większe, szersze fronty yy, movento. Yy, znaczy się wszystkie szuflady na movento, o tak. Zawiasa, zawiasy firma Blum, tak jak Wam mówiłem, tutaj jest z wbudowanym blumotion.
Wszystko działa fajnie, nie ma się do czego przyczepić. Regulacja jest tak naprawdę odrobinka tylko została, więc cóż, ja czekam na prowadnicę, ogarniam trochę kuwetę i to tyle. Tak więc słuchajcie, jak widzieliście na filmie, e, złożenie takiej komody e, jest dość czasochłonnym procesem. E, Jest dużo, ja w tym przypadku akurat miałem dużo zagadek z tego tytułu, że to nie był mój projekt. No. Ale cały ten film dedykuję Pani Zofii. Jeżeli oglądający, moi subskrybenci mogą, niech wspomogą. Jeżeli nie chcecie, nie wspomagajcie. Ja nikogo do tego nie namawiam, naprawdę. Nikomu nie życzę tego, aby się znalazł w takiej sytuacji, jak jest Pani Zofia wraz z, z swoją rodziną. Obecna polityka jaka jest, taka jest, więc w to też się zagłębiał nie będę. Ale ode mnie jest to tyle. WoodenHelpChallenge uważam za zakończony. A kolejną osobą, którą nominuję, bo muszę nominować i co zrobi, czy będzie dziergał na drutach, czy będzie y, chociażby wbijał gwoździe w deskę, ale y, przyłączy się do tej akcji, jest Damian, więc y, Daka, <laughs> że tak to powiem, przestań biegać, zacznij coś robić. Y, na mój film czekaliście dwa tygodnie, więc my na twój też możemy tyle poczekać. Zrób coś sensownego, nie? Dołącz się do tej akcji. Ode mnie jest to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, wbijajcie na forum kornikowo kropka p l i do zobaczenia wkrótce.
Boo.